Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj film odnośnie ochrony. Ochrony Samsunga Galaxy S dziesięć plus. Przejdźmy do folii. Pierwsza folia trzy M K A R C. Dzięki Pancernik E U za jej podesłanie. Dotrwacie do końca, będzie coś dla Was, czyli produkt polskiej firmy, czy dobry, czy zły, to się okaże. Załóżmy go sobie alternatywnie zamiast tej oryginalnej folii, która jest na S dziesięć. Ale dobra, co w zestawie? Co w zestawie odnośnie tej folii? Jak to zwykle w trzy M K jest coś na mokro, jest coś na sucho. Jest teoretycznie coś, co ma nam pomóc w montażu tej folii, czyli coś, co ma służyć jako rakla, ale to jest kawałek papieru. To sobie odpuścimy. Mam lepsze. Tego sobie tutaj użyjemy. Mamy samą folię, jest tutorial, jak to założyć, ale ja to oczywiście założę po swojemu. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało. Więc to myślę, że na bok. Niech sobie gdzieś tu leży i sobie czeka. Folia. Zobaczmy sobie folię, jak ona jest w ogóle zrobiona, jaki jest jej rozmiar. Jeżeli sobie ją przykładam do telefonu, abyście dobrze widzieli, jak dla mnie ona jest trochę za mała. Jest o wiele mniejsza niż folia, która była oryginalnie montowana. Może plus taki, że na pewno będzie kompatybilna z wieloma case'ami, ale, ale widzę, że tu może być delikatny zgrzycik w tym temacie. Też teoretycznie folia, jak widać, zasłania nam soczewki aparatów, więc czy jej przejrzystość, bo już wiele razy miałem tą folię okazję się nią bawić, no nie jest do końca idealna, więc czy nie będzie zaburzać fotek z przedniego aparatu? No to jest dosyć ważne pytanie. Dobra, zdejmijmy najpierw tą folię oryginalną. Zobaczmy w ogóle, jak ona jest zrobiona, co to jest. No w sumie z tego, co już się wcześniej podważałem, w sumie to to nie jest folia. To jest po prostu kawałek plastiku naklejony na ekran. No i zobaczcie sobie co do wymiarów. No jest, jest większa. Widać, mam nadzieję, że to widać na filmie, ale w każdą stronę jest jej trochę więcej. Więc dobra, załóżmy trzy M K. Potestujmy, zobaczymy, co tym razem potrafi ta folia na tym smartfonie. No może plus, że jest trochę mniejsza, to może dzięki temu, że jest mniejsza, będzie się, nie będzie się odklejać, tak jak często to się dzieje, w szczególności na rogach, na zakrzywionych ekranach w przypadku tego produktu, jak i również wielu innych foliopodobnych. No więc dobra, zaczynamy klasykę, czyli montaż. Montaż najprościej. A czekajcie, może sobie przestawimy ostrość na manualną, by mi tu nie świrował aparat. Więc klasycznie montaż, jak to zwykle najpierw używamy padu na mokro. No, w przypadku trzy M K pad mokry jest dość duży. Jest w miarę mokry, więc no to to jest chociaż na plus.
Przeczyśćmy sobie ten ekran. Można wyłączyć telefon lub też nie. Ja zawsze pozostawiam włączony po to, żeby móc w miarę fajnie sobie wypozycjonować szkło względem tego, co się wyświetla na tym ekranie. Jak już zrobiliśmy na mokro, przejedźmy sobie na sucho. Od razu jeden mały minus, nie ma żadnych w zestawie zbieraczy kurzu w postaci taśmy klejącej. A szkoda, bo to się przydaje. Jeżeli macie coś takiego, no to zawsze taki mały zbieraczek potrafi usunąć praktycznie kurzyk, który pozostaje, więc ja może znajdę sobie jakieś alternatywne. Skoro trzy M K nie daje, no to używamy konkurencji. A szkoda, no to już minus. Jeżeli nie macie czegoś takiego, weźcie sobie po prostu, mówiąc krótko, kawałek taśmy i przejedźcie sobie cały ekran, aby być zadowolonym z tego, co tu się dzieje. Chociaż czekajcie, mam jakieś dziwne wrażenie, że po tym mokrym zostały jakieś smugi. Więc jeszcze raz przyczyśćmy sobie go na sucho. Dobra, tu jest w miarę ok. No to jeszcze paproszek tu się złapał. No i dobra, montaż. Trochę nie lubię montować tych folii. One są dosyć ciężkie zawsze w montażu, no ale dobra, klasycznie to trzeba zrobić tak, że musimy sobie jakoś wypozycjonować tę tą folię. No na pewno musi ona być tutaj gdzieś pod głośnikiem. No i trafić. No to będziemy się bawić, aby nie było paprochów. Montaż jest dosyć, dosyć prosty. Trzeba odkleić jedną pierwszą część. Gdy już to zrobicie, musimy sobie ją przyczepić i później raklą, gdzie są moje rakle, przejechać. Zresztą pewnie na stronie trzy M K ichniejszą wersję montażu macie. Ja robię to zawsze po swojemu i prosto. Jeszcze sobie może bym odpalił ekran, abym widział. Halo? To się wyłączył? A się rozładował. Dobra, może mi się odpali, ale to będziemy coś więcej widzieć. No ale wstępnie teraz muszę trochę pokręcić tym fonem, aby widzieć to z góry. Nie jest to może zbytnio idealna pozycja do nakładania folii, a myślę, że się, że się uda wyśrodkować tak, żeby było ładnie. Załóżmy, że w ten sposób. Bierzemy sobie rakielkę. Do, dociskamy w temacie tutaj. Oczywiście jakieś bąbelki będą, ale to sobie później się tego pozbędziemy. No i przejazd. Jeszcze zobaczmy tylko, czy nie ma żadnych poproszków. Powiedzmy, że ich nie ma. Przejeżdżamy sobie, podwijając tą tylną część, czyli w taki jakiś otóż to sposób.
Czy to się równo nałoży? To nam się okaże. Jest trochę krzywo. Możemy sobie to podnieść. Dobra. Będzie jakoś. Mam nadzieję. Dobra, to sobie wy-, wyrównajmy. Tu jeszcze nam folia bazowa trochę zrobiła bubu. Odwijamy tą. No i dobra, klasycznie jakieś bąbelaski zawsze zostają w trzy M K przy montażu. Więc teraz trzeba wszystko wygładzić, podociskać. Będzie dobrze, ale to chwilę pogłaszczę, pozbędę się bąbelków i wracam do Was. No i jestem, folia zamontowana. Główna upierdliwość tego produktu to jest to, że zaraz po montażu, no niestety nie wygląda to nigdy dobrze. Wygląda to tak jak widać. Ta folia po czasie do dwóch dni praktycznie te wszystkie bąbelki i ślady po nich znikają. No znikają prawie, no może nie do końca, zawsze trochę gdzieś widać, w szczególności ten kreska podziału przy pierwszym montażu, ale to sobie zobaczymy za jakiś dzień, dwa. Nagram Wam aktualizację, jak to wygląda. No na, na dzień dobry jak zwykle słabo, ale zobaczymy później, jak to będzie wyglądało, jak to będzie się trzymało. Dopasowanie do ekranu, powiem Wam, że hmm, mimo że nawet starałem się założyć tą folię równo, to już widzę, że folia jest za mała. Za mała w tą stronę. Znaczy się obraz wyświetlany jest troszeczkę większy niż rozmiar folii, więc tu już na dzień dobry mały minusik moim zdaniem. No zakrywa te aparaty, zobaczymy jak to będzie, czy będzie to miało jakiś problem, jeżeli chodzi... O, dostaję teraz powiadomienia, no to może wyciszymy trochę telefon. Jeżeli chodzi o kwestie związane z, z jakością tym zdjęć, bo ta folia nigdy nie była stuprocentowo przezroczysta, zawsze robiła lekką morkę. Ale dobra, wrócimy do tego, jak ona się po prostu już ładnie nam, no, pozbędziemy się tych wszystkich bam-, baboli i ona po prostu, znaczy tego, że ta folia, mówiąc krótko, oddycha po dwóch dniach, puści wszystko i będziemy mogli sobie zobaczyć, jak wygląda telefon. Więc na razie tyle. No i jestem. Minęło trzy dni praktycznie od montażu tej folii. Jak ona wygląda, jak wygląda po tych trzech dniach, co mogę Wam powiedzieć, czyli o trzy M K A R C dla Samsunga S dziesięć z plusem. Pierwsze co, oczywiście wszystkie bąble zniknęły, czyli ta folia oddycha. Spokojnie, bardzo fajnie nam ona ogarnia ten temat, że nawet jeżeli coś zostanie, widzieliście film wcześniej, to bąbelki znikają. Ale jak już mówiłem, folia jest za mała i z tego nie wiem, czy co zauważycie, niestety już się odkleja. Trzy dni jest problem. Mianowicie z racji tego, że folia powinna być trochę większa, gdyż nawet jak ją sobie założycie, to krańce są delikatnie na tym zagięciu, więc już praktycznie się podnoszą tutaj. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, postaram się jakoś to zrobić. Tu już mamy praktycznie folię podniesioną, z drugiej strony dzieje się to samo, po prostu nie dokleja się na krańcach.
No, no i no nie za bardzo fajnie to wygląda. Co do działania tematów związanych z jeszcze może takimi przyziemnymi rzeczami, czyli palcowania się, no to klasyka. Wystarczy mieć delikatnie tłustsze palce i no, widzicie, co się dzieje. Też folia delikatnie się rysuje, ma jakieś małe ryski po trzech dniach, więc na to też trzeba zwrócić uwagę. Ewentualne jakieś przejechanie paznokciem czy coś w tym stylu pozostawia nam to trochę śladów. Co teraz zrobiłem, widzicie? Fakt, one troszeczkę się później zmniejszają po, po jakimś czasie, no ale też jeżeli się dobrze przyjrzycie, to je widać. Kwestia działania czytnika. Gdzie my go mamy? Praktycznie jest ok. Jak dla mnie nie ma tutaj problemu z rozblokowaniem. Praktycznie prawie za każdym razem rozblokowuję, więc trzy M K A R C bez problemu działa z czytnikiem, więc to jest spoko. Przejrzystość, kwestie odwzorowania barw, no nie jest źle, choć no, jeżeli ktoś używa szkieł, no to delikatna różnica jest. Czasami, jak się bardzo przyjrzycie, to widać takie delikatne, delikatną morkę, ale bardzo delikatnie. Nie jest to tak upierdliwe, jak czasami bywało w niektórych wersjach tej folii, więc no tutaj nie ma dramatu, więc zam-, jako zamiennik praktycznie może być. Fakt, trzeba uważać, że nie jest tak, tak śliska jak folia, która jest oryginalnie na S dziesięć, jest ona trochę miększa. Jak widzieliście przed chwilą, co Wam pokazałem, pozostają ślady po paluchach, znaczy się po jakichś takich uszkodzeniach. Oczywiście kwestie pisania, reakcji klawiatury jest praktycznie bezproblemowo, wszystko działa i, i, i nie jest po prostu źle. No więc na plusy na pewno to, że to jest folia, znaczy czy to plus, czy nie plus, no łatwo, w miarę łatwa w montażu, gdyż zawsze bąbelki Wam odchodzą. Na minus jest za mała, od razu odchodzi już na dzień dobry, pozostają trochę ślady, jeżeli czymś ostrym przejedziecie po ekranie. One fakt znikają, ale delikatnie coś tam zawsze może, może zostać w tym ekranie. Też czytnik linii papilarnych działa, więc też jak najbardziej na plus. Trochę się palcuje, ale to chyba większość tego typu produktów tak działa. No i cóż, tyle. Na następnym filmie jeszcze sprawdzę, czy pasuje ze wszystkimi case'ami, ale zasadniczo powinno tak być, gdyż jest ona nawet troszeczkę mniejsza od folii oryginalnej, więc myślę, że z dopasowaniem będzie. Co do zdjęć, no nie widziałem jakichś większych różnic. Może ktoś, gdyby bardzo dokładnie porównał jedno zdjęcie zrobione z folią lub też bez, wiadomo, będzie troszeczkę gorsze na folii, ale to tak praktycznie nie, oko, które nie jest w jakiś tam sposób wyspecjalizowane do tego typu rzeczy, tego nie zauważy. No więc tyle na dzisiaj odnośnie trzy M K A R C. Trochę na tak, trochę na nie. Jak ktoś lubi folię, można się zainteresować. Oczywiście folia jest od Pancernika, więc jeżeli macie ochotę ją sobie kupić taniej, na kod Lucek dziesięć plus macie dziesięć procent rabatu na nią, jak i również na inne produkty do ochrony Samsunga Galaxy S dziesięć z plusem, więc jak coś macie linki na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle, czyli trzy M K A R C dla Samsunga Galaxy S dziesięć z plusem. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!